Zastanawiałem się dzisiaj, co czyni pizzę pizzą, tak? Czyli co musi być spełnione, jaki warunek musi być spełniony, żeby pizza została nazwana pizzą. No i nie znalazłem tak naprawdę nigdzie w internecie takiej informacji. Natomiast znalazłem na przykład pizzę, która miała spod, spód zrobiony z boczniaków, tak? Ja więc postanowiłem dzisiaj zrobić coś całkiem innego, bo nie znalazłem czegoś takiego w internecie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale myślę, że może wyjść całkiem przyjemnie. Pamiętacie jedną z kultowych scen w jednym z polskich kultowych filmów, gdzie jeden z uczestników takiego walnego zebrania, gdzie zniknęły parówki, wstaje i mówi: parówkowym skrytożercom mówimy nie. Więc nie można być parówkowo, parówkowym skrytożercą, trzeba parówki jeść wszem i wobec i otwarcie. A więc dzisiaj zrobimy pizzę, której spodem do pizzy będą właśnie parówki. Parówki będą spodem do pizzy. Zobaczycie, jak to wymyśliłem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nigdy tego wcześniej nie zrobiłem, ale dzisiaj właśnie coś takiego wymyśliłem. Więc paróweczki. Ja na razie mam tutaj dwie paczki. Mam nadzieję, że mi starczą. No nie wiem, nie wiem, będziemy je kroili na takie drobne paseczki, zobaczymy, ile ich wyjdzie. Może jedna paczka wyjdzie, a może dwie, a może trzeba będzie biec do sklepu i jeszcze dokupić trzecią, tak? Do tego wszystkiego oczywiście jak pizza, no to ser. Yy, sos do pizzy zrobimy z passaty, z obieranych, krojonych w kostkę pomidorów, bo nie chce mi się oczywiście ich kroić i obierać, więc oczywiście mam już tu gotowe. No i do tego będzie jakaś przyprawa typu bazylia, oregano i ząbek czosnku, to będzie sos do pizzy. No i tak zastanawiałem się, czym nadziać tą pizzę, tak? Czyli jakie składniki położyć na nią. Głupio byłoby już położyć na nią mięso znowu jakieś, czy kiełbasę, tak? Więc postanowiłem, że będzie to raczej takie nadzienie warzywne, tak? Czyli położymy na nią warzywa. No i wymyśliłem sobie ogórki kwaszone. Do tego wszystkiego można użyć pieczarek. Nie mam, przyznam się, dzisiaj w domu pieczarek, więc użyjemy boczniaka. Boczniaka, którego też ostatnio czytałem dużo ważnych informacji, że jest to bardzo zdrowy grzyb. Jestem w szoku, że tak naprawdę boczniak, który do, do tej pory był przez y, Polaków niedoceniany, jest takim zdrowym grzybem, więc go dorzucimy. No i powiem wam ostatni mój hit. Hit, hit, hit. To są co? Papryczki jalapeno. Moja żona mówi, że jestem szalony, że jem tyle tych papryczek. Podobno papryczki jalapeno są bardzo zdrowe, ponieważ zabierają, za, za, zabijają bakterie, które mamy w organizmie, tak mówi mój przyjaciel Maciek. Nie wiem tylko, czy w takich ilościach, w których je spożywam, to zdrowo, ale jak na razie odpukać nic mi się nie dzieje, więc jest wszystko jak najbardziej w porządku. Pomyślałem sobie w tym momencie jeszcze, że do tego wszystkiego można na przykład dorzucić cebulkę. Nie wiem, czy mam w lodówce cebulkę, zaraz zobaczę, więc nie mówię, że dorzucam. Zaraz zobaczcie sami, czy dorzucam, czy nie. Aha, i jeszcze mozzarella. Mozzarella, pokroimy ją ładnie w paseczki i położymy na pizzę na samą górę, żeby to wszystko już było Takie pyszne. Więc ja zabieram się do roboty, zobaczcie, jak to robię. Żeby zabrać się do sosu, musimy zabrać się najpierw za czosnek. Ja to tak powiem Wam, że różnie bywa. Raz, raz ten czosnek biorę i w tym, w tym urządzeniu do, do czosnku wyciskam, ale podobno tak się nie powinno robić. Dlatego zrobię to dzisiaj tak jak według prawideł, tak? Czyli kroimy go na takie drobne, drobną kosteczkę musimy go pokroić. Więc najpierw na takie płateczki, tak jak macie płatki migdałów, a teraz kroimy go w kosteczkę i zaraz go jeszcze posiekam. Podobno jak tak się przyrządza czosnek, to nie traci on tych swoich właściwości, ma trochę inny smak niż taki zmiażdżony. Tak twierdzą Włosi, więc nie mam podstaw, żeby im nie wierzyć, tak? No i dobra, i do tego wszystkiego potrzebujemy jeszcze te nasze pomidorki. Musimy je trochę wyjąć, żeby nam się ta woda nie wlała, albo to już zrobimy bezpośrednio do sosu. Dobra, więc idziemy teraz w drugą część kuchni, żeby nam przyrządzić ładnie sos do pizzy. No i dobra, sos y, zaczynamy robić, passatę wlewamy do garnuszka, do tego wrzucamy nasz czosnek. I tak naprawdę teraz jak lubicie, bo ja na przykład biorę osobno, wsypuję oregano, osobno bazylię, ale są tacy na przykład, co kupują jakąś tam gotową przyprawę do pizzy, czy do dań włoskich. No jak ktoś lubi, to, to oczywiście może być i tak. No i teraz jeszcze oczywiście do tego wszystkiego, żeby było się, jak był przygotowany, ale ja to tak zawsze jestem nieogarnięty trochę, więc muszę wyjąć sobie, przepraszam na chwilę, muszę wyjąć łyżeczkę, żeby z tej łyżeczki, żeby tą łyżeczką wyciągnąć, postarać się wyciągnąć same pomidorki, żeby jak najmniej nam się tutaj dostało tego, tej wody, żeby nam niepotrzebnie nie rozwodniło sosu, tak? Tak pół słoiczka myślę wystarczy. Do tego nam... Dobra, no i co? I teraz to bierzemy sobie i odpalamy ogień. Czyli jak to mówią, dajemy ognia. I najpierw trochę, dopóki się nie zacznie gotować na dużym ogniu, a później zmniejszymy ogień i na małym ogniu niech to sobie tak trochę popyrka, jak ja to mówię, żeby nam się to wszystko ze sobą zgrało, a później całkowicie wyłączymy to i weźmiemy, przykryjemy, żeby te pomidorki sobie złapały ten smak bazylii, oregano. Dobra, więc idziemy kroić pieczarki, yy, pieczarki, parówki. Piekarniczek się rozgrzewa, więc zabieramy się za parówki. No ciekawe, ile mi tych parówek mi zejdzie. No, skórka się dobrze z nich słonko schodzi, to najważniejsze. Weźmiemy je, będziemy tak kroić.
Wy tak musicie być świadomi tego, że to moje, że pierwszy raz robię to danie, więc nie wiem, jak to wyjdzie. Sam przez cały czas jak, jak to robię, to zastanawiam się, jak to zrobić, żeby było najlepiej. Teraz tak się zastanawiam, czy dobrze, jak ja to w ten sposób robię, jak to później będzie. Tak. No dobra, może tak być, dobra. Kroimy tak jak ja, widzicie? Nie wiem, czy będę wam pokazywał, jak robię to, jak kroję wszystkie parówki, bo to jest bez sensu. Natomiast tak jak rasowy kucharz podjada w trakcie, więc nie wiem, czy będę pokazywał wszystkie. Pokażę wam, po prostu widzicie, jak mniej więcej to wygląda. Natomiast ja teraz wezmę je, przełożę na, na blachę do pizzy, ułożę, żebyśmy wiedzieli, ile mniej więcej trzeba skroić. Dobra, więc wykroicie w domu parówki. Ja rozkładam je teraz na blaszce. Jeszcze zanim to zrobię, to muszę wam mniej więcej pokazać, jak to się robi, tak? Czyli pewnie myślę, że trzeba trochę oliwy. Nie wiem, jak to w ogóle wszystko będzie wyglądało, tak? No bo jak zasypiemy je serkiem, no to żeby nam to wszystko nie przywarło za mocno. A zresztą jak będzie oliwa, to one też trochę się od spodu, tak, zapieką. Powiem wam, że to będzie taka trochę syzyfowa praca, no ale myślę, że jest warta tego, co zrobimy, tak? Więc sobie tak to układamy jakoś mniej więcej. Pewnie zaczynamy od brzegów, a później będziemy szli aż do środka. Czyli jak widzicie, dwie parówki to pewnie będzie taka jedna mniej więcej, jedna taka linia, tak? Dookoła. Czyli myślę, że spokojnie na pewno dwie paczki musicie przynajmniej kupić, a może nawet i, i trzy. To się wszystko za chwilę okaże. No i dobra, widzicie, jak to się układa, więc, więc nie traćcie czasu, tylko biegnijcie to sobie w domu robić. A ja, jak już to wszystko ułożę, to Wam pokażę, oznajmię Wam, że tak powiem, koniec. I zobaczcie moje dzieło, a ja w tym czasie będę, jak Wy będziecie tym się delektowali, to ja będę kroił resztę składników, tak, na naszą pizzę. Dobra, więc ja biorę się za dokrajanie parówek, bo jak widzicie, trochę nam zejdzie. Ewentualnie rozwiązanie jest takie, że możecie zrobić sobie mniejszą pizzę lub na przykład albo mniejszą pizzę w takim dużym pojemniku jak ten, albo na przykład mniejszą pizzę, bo macie na przykład mniejszą formę, tak? Więc będziecie wtedy mieli od razu mniej roboty, co nie jest takie wcale złe. Dobra, więc ja biorę się dalej do roboty, a wybierzcie się też do krojenia parówek.